Cześć, dzisiaj tak na wieczór jeszcze sobie zrobimy, zareprezentuję i zrobimy sobie unboxing saszetki Update Edition zrobioną przeze mnie. No więc otwieramy. Aha, jeszcze z tyłu mamy jedną kartę specjalną. No więc otwieramy. Dobra. Tak, o, czekajcie. Otwieramy. Oj, czekajcie. Dobrze. Wyciągnijmy sobie karty. Dobrze. I mamy Polsena, Vidić, Błaszczykowski, Benzema i kartą specjalną jest Thiago Motta Leasing. Tak. No i taka saszetka zrobiona z papieru takiego bardziej takiego świecącego, patrzcie. Sorry, że nie nagrywam teraz w jakości HD, ale nie mam sprzętu, także cześć. I może jeszcze podam wam kody do pewnego z zawodników, jeżeli się przyda oczywiście. Do Karima Benzemy, dosyć dobry, ofensywny napastnik. I macie. Mam nadzieję, że w miarę widać. Czekajcie, może ustawię tak, żeby było na ostrość, widzimy się.